Cześć, witaj, witajcie w nowym odcinku na moim kanale. A dzisiaj gramy na kolejnym śmiesznym teksturpaku. Yy, jest to teksturpak osiem na osiem. Ale owce to mogli już oszczędzić. No ja rozumiem. Yy, fajny teksturpak, ale owce to już niech oszczędzą. Ogólnie to tak. To się... <laughs> I widzowie, jeżeli też się czujecie, jakbyście byli pomniejszeni. Yy, I co tu się... T... A. Ale lagi. Ogólnie to pokażę wam wszystkie moje teksturpaki. Ustawienia, paczki zasobów. O tak. Bitcraft, yy, Grenka G U I i Fortnite Fabric. I to jest wszystko. Boże. To w tamtą. Wtedy. Oj. A, to tu jest, Boże. No, taki fajny teksturpaczek. Nie będę ukrywał, zły nie jest. O Boże. Ja, ja żartowałem. Ja widzowie, jeżeli chcecie, że nagrywam na starym teksturpaku, zostawcie lajka, a ci, którzy chcą, żeby nagrywał na tym, niech zostawią suba. Oj. Ja chyba trochę za daleko rzuci. A nie, idealnie. To jest na razie elytrę ściągnę. Rudy, rudy, rudy. Z rudy nic nie ma. Money. Mam dziewięćdziesiąt sześć dolarów. Super. No i całe zboże praktycznie urosło, więc ja się zabieram do zbierania. Mhm. E, dobra.
Możemy jeszcze tak zrobić, że ustawienia zasobów i na samym samym dole no to znaczy mnie tam. Mm, a to było yy, to podajże było nie, to nie było textures. O, to było to. A nie, sorry, textures. Tak? Były te kas... A. Czekajcie. Super. Mm, czemu to mi tak daleko tepnęło? Czemu to wszystko jest takie malutkie? Jezu, ale to jest dziwne. Znaczy, nie mówię, że jest niefajne. Jest takie dziwne, takie... Chyba na takim stanę. Mm. Forma i natura. To na trzcinę cukrową mamy. To, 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 to jest ten cały mlecz? Dandelion. Mm. Mm. O. Posadzimy tę farmę. Zobaczymy, jakie będą zarobki z tej farmy. Bo jeżeli to będzie tak mniej więcej mm, dwadzieścia trzydzieści dolarów, yy, to ja mogę. Nie? Farming. Gdzie? Mm, pięćdziesiąt pięć dolarów! Eee, to nie jest tak źle. Znaczy jakby... E, Czekajcie chwilę. Pluginy. Czy nie pluginy, tylko gracze. Online. Operator zabieramy. Czyli nie mogę money. Ale shop mogę. I w shop mam pokazany balans, dobra. Czyli nie, czyli bez opa można. Ale z operatora dam. Dlatego, że ten. Bo muszę was banować jakoś. Nie żartuję oczywiście. Mm, na dzisiaj mamy taki cel. Mm, żeby pozbierać drewno i zbudować jakąś budowlę. Widzowie, jeszcze jedna rzecz. Prace nad Q M L T M O S trwają cały czas. Jeżeli to jest dirt, jo. To jest taki, to jest taki klimacik właśnie fajny. To na przykład jest takie żółte. Dobra. E, dzisiaj naszym celem jest zebranie drewna i zbudowanie czegoś. Mhm. Więc tak. E, I widzowie, nagram odcinek, który, w którym będę się przez godzinę w moi, na, na moim systemie. A mój system jest o tyle zjarany, że pewnie, że pewnie się nie uda, ale to już zobaczymy. Okej. Ale lagi. Myślę, że dwadzieścia osiem tego wystarczy. Jeszcze brzozowa. Jest takie kreski. To, to jest zwykły bug, nie? A w sumie gram właśnie na teksturpaku osiem na osiem. Hmm.
Najgorsze było... Yy, Minecraft już przeszliśmy. Statystyki w dobre siedem godzin. Mm, nieźle. Yy, nieźle, tak. Ogólnie to, to tak. Yy, mieliśmy ustawione keep inventory, żeby nikt itów nie tracił. I ja tak myślę, że ten serwer zamienię na lifestyle. O. No. Że to będzie lifestyle. Yy, żeby mm, dało się te serca zabierać. Yy, to będzie ten. Yy, będzie fajne. Ale te kreski, te kreski tam to, to, to jest normalne. <clears throat> Pewnie tak. To zabieramy się za budowanie tego wszystkiego. Miałem taki pomysł, żeby y, tu zbudować sobie budowlę, y, coś w stylu takiego magazynu. No. Mm, miałem taki pomysł, to zrobić tak. Wyśmienitym budowniczym nie jestem. Więc po prostu... Mhm. Okej. Okay. Shop, bloki. Mm. Mogę sobie... Kupiłam. Dobra.
Yy, sklep to nie jest cheatowanie. Dla tych, którzy by się już uwzięli, że sklep to cheatowanie i tak dalej. Mm. Nie, to nie jest cheatowanie. Ale dolary, dolary się ciężko zdobywa. Ja ogółem w tym momencie zbieram na mój custom itemik, czyli łuk łucznika. Kreatywna nazwa. A to dlatego, że on ma tak, że on ma power siedem. I to jest... I dlatego chcę go mieć. <clears throat> No. <clears throat> Jakby już po pokonaniu smoka. Ale jak to będzie lifesteal, to się bardzo przyda. A to nie tu. Mhm. No jest taką e, kratkową. E, czyli, że O będzie tak. <clears throat> Jak to wygląda? O, nie wygląda to źle. <coughs> Rip moje gardło, ała. Mm, taka szachownica jest nawet gites. No jeżeli taka szachownica jest gotowa. Mm, Jakbyście się pytali, to po prostu mniej więcej yy, wiem, co jest czym. Jakby po teksturach poznaję. No na przykład to jest dębowe drewno, to jest brzozowe. Dobra. Dobra. <clears throat> Sorry, nie tu. Tylko tu. Tu. To jest wszystko. Yy... <clears throat> Wiecie co, widzowie, ja chyba mogę sobie z tamtego chlebek skraftować. Znaczy mogę wam te custom itemki pokażę, pokazać. To są te wszystkie moje customowe itemki. Mm, dobra. Dobra. O Boże, ale powiem wam, widzowie, tyle, że jak z tym smokiem walczyliśmy, yy, to yy, no yy, powiem tak, dedy się zdarzały. Nie mówię, że one często były, ale zdarzały się. O, i tak niech będzie. Najwyżej potem powiększymy o jedno to i tu będziemy. Nie? W sumie? Ogółem powiem tak. Jeżeli, jak zauważyłem te świnie, to już zawału dostałem, nie? Ta świnia była taka straszna. Nie, pomocy. Mam straszne świnie na serwerze. sto pięćdziesiąt jeden. pięćdziesiąt dwa. No, no dobra.
Nie no. Co to było? Mm, no. Chcę to, żeby już stworzyć dodatkowe ten, żeby miejsce było. O. Mhm. Trochę tego drewienka pozbieramy. Mm, z drewna dużo raczej nie zarobię. Najwięcej się zarabia ze dzwonów. Mój mieczyk odrzut dwa robi robotę. Na przykład przy jakichś takich zombiakach. To jest najlepsze. Albo przy creeperach. Mm, przy creeperach najlepsze. Bo wtedy, nie, bo wtedy creeper nie wybucha. I to jest fajne. Miałem siedem diaksów. Czy ja sobie przypadkowo te siedem diaksów usunąłem? Bo ja oczywiście robię custom itemki T D. E, dlatego e, mogę sobie przypadkowo usunąć. Mhm. Te tu. E, dobra. Ja się kilnę. Mhm. I powiększę ten magazyn trochę. W sumie on jest malutki. Mhm.
Mhm. Skopmy se to. Dobra. dwadzieścia jeden. Trzeba większą szachownicę zrobić. X D. To są, to są lagi na Aternosie. Klik, klik, klik. Dobra. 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 Teraz...
Dobra. Potem to będzie <clears throat> wszystko podpisane. A na razie będzie dach i wszystko. Ale na razie dwadzieścia pięć minut nam wystarczy. Skończy. Ale wy nie będziecie mieli komendy money. Wy musicie wejść w shop i tu macie balans. Ile macie, nie? No dobra. No i to jest na tyle. Na razie!